Witam Was serdecznie, zapraszam na następny odcinek <clears throat> OMSI Obiektywne ocenianie. Dziś autobus ponownie Karosa, tyle że model z numerem C734. Jest to raczej typowa konstrukcja, taka bardziej podmiejska, międzymiastowa, ponieważ posiada dwie pary drzwi. Drzwi od wersji miejskiej różniące się tym, że po prostu są o wiele bardziej węższe. No i przejdźmy po kolei. Wygląd zewnętrzny. Mam duże wrażenie, że jest to raczej konwert z V-busa z jakimiś tam większymi poprawkami. Tak to się w moich oczach prezentuje. Ale mimo wszystko naprawdę wygląda bardzo ładnie. Jedynie czego tu mi brakuje, no to jest takie dwie kwestie. Błyszcząca karoseria oraz błyszczące szyby. Całkowicie tego brak, po prostu. O tym zapomniano całkowicie. Pokazuję Wam tutaj wygląd z innych stron, ale ogólnie moim zdaniem to bardzo nie przeszkadza, wygląda bardzo ładnie, fajnie. Także w większym stopniu nie ma się za bardzo co tutaj tego czepiać. Wnętrze. No tutaj podobnie jak na zewnątrz, taki sam poziom wykonania. Nie jest źle, mogłoby być lepiej, ale to wszystko zyskuje w ostatecznym rozrachunku, ponieważ autobus ma bardzo małe wymagania odnośnie naszych komputerów. Tutaj mamy taką większą przestrzeń do stania, albo na bagaż, albo na jakiś wózek, być może coś w tym stylu, chociaż te drzwi są naprawdę wąskie. Dalej przód i już troszeczkę widzicie stanowiska kierowcy. Tutaj ta tablica nie ma nic wspólnego z kierunkiem, jaki wpiszemy na wyświetlaczu. Po prostu jest to obiekt stały, ozdobny, coś w tym stylu. No i stanowisko kierowcy. Tak się nam prezentuje.
Już w przypadku tej karosy mamy oparcie, także jest poprawa. Na lepsze oczywiście. Tak to tutaj nam wygląda. Druga kwestia, funkcjonalność. Na zewnątrz nie uświadczymy ani żadnych szyberdachów do otwierania, ani żadnych przycisków od drzwi tutaj. No wiadomo, autobus, konstrukcja przeznaczona na trasy podmiejskie, międzymiastowe, także o tym raczej chyba tutaj nie planowano. I tutaj akurat klikamy na szyby i w ten sposób je otwieramy. Tak to tutaj się przedstawia. I to tyle w tej kwestii. Światła. Bardzo fajnie tutaj zrobione te światła są. Mają jakby po podświetleniu taką inną fakturę, inny wygląd. Przy ich wyłączeniu w ogóle tego nie widać. Taki ciekawy zabieg. Z przodu tak samo te kierunkowskazy. Chociaż o właśnie, mogę zrobić pauzę. Tak to wygląda. Wycieraczki. To co odróżniające właśnie Karosa od innych konstrukcji, to są trzy wycieraczki z przodu. No i wnętrze. No we wnętrzu tutaj na pokładzie również nie ma żadnej większej funkcjonalności, tylko i wyłącznie otwieranie szyb. No a przy samych drzwiach również nie mamy żadnych przycisków na żądanie. Nic z tych rzeczy tutaj nie uświadczymy. Stanowisko kierowcy jest w pełni funkcjonalne. Chociaż trzeba przyznać, że się trzeba dłużej doszukiwać tutaj tych funkcji, tych przycisków, pokręteł. Bardzo <laughs> zadziwiające moim zdaniem jest tutaj rozwiązana kwestia sterownika do tych tablic. Postawiono kalkulator Uniel UF60 i to ma nam służyć za sterownik tych tablic, za ich wpisywanie. Tutaj mamy Destination, Route, Line. I tutaj mamy przycisk zatwierdzający.
No, bardzo ciekawe to rozwiązanie jest. Tutaj mamy właśnie linia wpisana 76 i temperatura we wnętrzu pojazdu. Silnik jeszcze tutaj z prawej strony. Bardzo podobne urządzenie do kalkulatora, aczkolwiek tu już mamy drukarkę biletów. 2,70, złoty 70, 9, kolejny 1,70 i tak dalej. No i drukujemy bilet. A tutaj mamy monetę do wylowania jeszcze. Tutaj ta kamera, którą tutaj widzicie, to jest moja poprawka prawdopodobnie, wspomagająca nam tutaj troszeczkę jazdę tym modelem i sprzedaż biletów. Kwestia drzwi, tak się to prezentuje i takie jest brzmienie. O, tak to wygląda. <clears throat> W ogóle jak patrząc tak na zewnątrz, na wygląd tego autobusu, zupełnie inny poziom prezentują jego koła. Są lepiej wykonane, aniżeli cała tutaj karoseria. Takie mam wrażenie. No tak, w wielu modelach jest to spotykane. Przy skręceniu koła dotykają tych płatów drzwi otwartych. Jest to bardzo niebezpieczne, zwłaszcza właśnie jeżeli można uszkodzić łatwo drzwi, jeżeli autobus zatrzyma się w takiej, powiedzmy, pozycji i otwiera pierwsze drzwi, które są szersze, mają większe popłaty. Można uszkodzić te drzwi. Tak to wygląda. No i silnik. I tutaj ponownie mamy do wyboru automatyczną skrzynię biegów i manualną. Akurat tutaj jest skrzynia automatyczna, aczkolwiek bardzo, powiem Wam szczerze, podoba mi się tutaj skrzynia manualna. Ma ona 4 biegi i moje wrażenia z gry są takie, że po prostu manualną skrzynią biegów jeździ się lepiej aniżeli automatem. Nie wiem, czy to po prostu ze względu na 4 biegi, czy jakieś inne przełożenia są, ale po prostu bardziej zachęca mnie tutaj do gry ta skrzynia biegów manualna, aniżeli automatyczna. No i cóż, przyszła pora na zakończenie, na podsumowanie. Powiem Wam, że ten autobus, jeżeli znudzi mi się granie, powiedzmy, autobusem Jelcz L100, to ten model jest dla mnie takim zamiennikiem, ponieważ również właśnie podobnie nadaje się na takie trasy poza miasto. Moja ocena końcowa dla tego modelu to jest 7 w skali 10-punktowej. I to było wszystko, co dla Was przygotowałem. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!